Uff, zbieranie owoców wcale nie jest takie proste. Zawsze muszę być bardzo ostrożna, by nie spaść z drabiny. Zostało mi jeszcze kilka jabłek do zebrania. Uff, pełna skrzyneczka. Jabłka i truskawki zebrane. Ach, ale to jeszcze nie koniec. Teraz muszę zawieźć je do klientów. Jakie to szczęście, że mam skuter. Wszystkie owoce mogę włożyć do przyczepki. A teraz mogę ruszać w drogę. Titit, <laughs> titit. Dostawa świeżych owoców. Hej, tutaj, tutaj. Ja zamawiałam truskawki. Zamawiałam też jabłuszka, aby upiec przepyszne ciasteczka jabłkowe. Witaj. Tak, wiem. Wiem, że zamawiałaś jabłka i truskawki. Przywiozłam ci ich całe mnóstwo. Już nie mogę się doczekać, kiedy upieczesz pyszne ciasteczka. Będę mogła przyjechać i je kupić. Uwielbiam twoje wypieki. Ach, z pysznymi jabłkami i truskawkami. Och, z takimi soczystymi owocami. To nie problem upichcić coś pysznego. Dziś upiekłam ciasto, a także babeczki. Ciasteczka będą gotowe dopiero jutro. W takim razie jutro cię odwiedzę. Teraz muszę ruszać dalej w drogę. Muszę odwiedzić cukiernię Pinypon. Do zobaczenia jutro. Do zobaczenia. Pa, pa. Titit. Och, jestem na miejscu. Cukiernia Pinypon. Och, tutaj zawsze pachnie tak słodko. Lizaki, cukierki, pyszotki. Hej, hej, jesteś wreszcie. No chodź, chodź. Potrzebne mi truskawki i jabłka do zrobienia przepysznych lodów. Och, jestem, jestem. I tak, przywiozłam jabłka i truskawki. Lody, powiadasz? Chętnie zjadłabym lody truskawkowe. No to się dobrze składa, kochaniutka. Skoro przywiozłaś truskawki i jabłka, mogę przygotować desery lodowe. Owocowe desery lodowe. Chodź, zrobię dla ciebie pyszny deser lodowy o smaku truskawkowym. Mniam, mniam. Lody truskawkowe to moje ulubione lody. Wystarczy, że włożę truskawki do specjalnej maszyny lodowej, dodam śmietanę, odrobinę cukru i deser lodowy będzie gotowy. Jeszcze chwilka, jeszcze moment. Maszyna już produkuje lody, już prawie są gotowe. O, no i świetnie. Pychotka.
Zimne, orzeźwiające lody truskawkowe. Najpyszniejsze na całym świecie. Takie lody można zjeść tylko w mieście Pinypon. Mniam, mniam. W mojej cukierni czekają na ciebie też inne rarytaski. Na przykład przepyszne słodkie lizaki. Może chciałabyś kupić takiego pysznego czerwonego lizaka? Czerwony jak twoje jabłuszka. Ciężko im się oprzeć. Wyglądają po prostu wyśmienicie. No dobrze, wezmę kilka lizaków na zapas. Świetnie! <laughs> Do zobaczenia! Pa, pa! <laughs> Do zobaczenia! Do zobaczenia jutro! Uff, lód był przepyszny. No i mamy mnóstwo lizaków na zapas. <laughs> Ale tym lodem to się nie najadłam. Zjadłabym coś jeszcze. Może wybiorę się do burgerowni Pinypon. O tak! I kupię pyszny zestaw z frytkami i z burgerem. Tit, tit. <laughs> Jestem na miejscu. Burgerownia Pinypon. To tutaj można zjeść najpyszniejsze burgery na całym świecie. O? A to co? Dlaczego nie mogę wjechać? Halo, jestem strasznie głodna. Uff, na szczęście, och, już mogę wjechać. O, wszystko jasne. Nie mogłam wjechać do burgerowni, ponieważ nie było tu miejsca. Mnóstwo laleczek Pinypon. Wszystkie chcą zjeść coś pysznego. Dzień dobry! Miło mi ciebie widzieć. Możesz złożyć zamówienie. Musisz chwileczkę zaczekać, ponieważ dziś mamy tutaj naprawdę spory tłok. Mnóstwo laleczek Pinypon przyszło zjeść przepyszne burgery, a także frytki. No właśnie widzę. Ja chciałabym zamówić przepyszny zestaw z burgerem i z frytkami, a do tego coś do picia. Świetny wybór, już się robi. Przepyszne burgery za moment będą gotowe. Uff, a do tego oczywiście frytki. A, no i jeszcze coś do picia, no tak. No już, proszę bardzo. Przepyszny zestaw Pinypon jest już gotowy. Ale pachnie. No dobrze, gdzie by tu usiąść, gdzie by tu usiąść? Nie ma wolnych miejsc. Wszystkie stoliki zajęte.
Och, to nic. Szybciutko skuterem pojadę do domu. Wygodnie usiądę na kanapie i zjem mojego burgera i frytki. Och, już nie mogę się doczekać, jestem taka głodna. Tit, tit, pora ruszać, ruszać do domu. Wow, ależ przygody! Kochani, jak widzicie, z laleczkami Pinypon można naprawdę świetnie się bawić. Moja laleczka dziś zwiedziła całe miasteczko Pinypon, a wy możecie zwiedzać je razem z nami na kanale Baw się z EPEE. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Miłego, pełnego zabaw dnia życzę wam Anka Aneczka. Cześć!